Chcieliśmy zdobyć zimą Giewont. Pogoda była piękna, aż tu nagle zrobiło się ciemno. Zaczął padać śnieg i zerwał się wiatr. Warunki stały się niesprzyjające. Nagle Tomek dostrzegł chatkę. Weszliśmy do środka, a tam ciemno i zimno, zupełnie jak na dworze. Zauważyliśmy kominek, więc postanowiliśmy wyruszyć po opał. Gdy wróciliśmy, nasze zdziwienie było ogromne. Ze środka uderzyło nas ciepło. Romek z wrażenia upuścił kosz. O co chodzi? Usłyszeliśmy historię o pokrętle. Panie, ściągając prześcieradła z mebli, na stoliku znalazły owe pokrętło. Słuchaliśmy i nic nie rozumieliśmy. Basia podeszła do grzejnika i pokazała nam termostat. Wszystko stało się jasne. Rano zdobyliśmy szczyt. Szczytuj z nami!